Głównym widokiem, z którego zarządzamy flotą w aplikacji, jest zakładka Pojazdy. Znajdziemy w niej listę wszystkich naszych pojazdów. Aby uzyskać informację o danym aucie, należy użyć szarej strzałki, znajdującej się z prawej strony obok każdego pojazdu. Przy każdym pojeździe zarejestrowanym w systemie poboru opłat e-toll, który choć raz przejechał po płatnej trasie i nadał dane do e-toll, pojawi się ikonka E w prawym górnym rogu. Czerwona ikonka oznacza, że pojazd przebywał w ciągu ostatnich dziesięciu minut na płatnej trasie i aktualnie pobierane są opłaty za przejazd. Szara ikonka oznacza, że pojazd nie jechał po płatnej trasie w ciągu ostatnich dziesięciu minut, jednak jest on zarejestrowany w systemie. Po kliknięciu w tę ikonkę widoczna jest historia pobierania opłat oraz aktualny stan środków na koncie e-toll. Aby zobaczyć wybrany pojazd na mapie, należy przejść do drugiej zakładki o nazwie Mapa. Można to też zrobić poprzez kliknięcie nazwy pojazdu. Na liście pojazdów dostępny jest też widok tabelaryczny, który prezentuje wszystkie dostępne informacje na temat każdego pojazdu. Kliknięcie w napis Pojazdy umożliwia alfabetyczne sortowanie listy naszych pojazdów. W przypadku, kiedy posiadamy większą flotę, przeglądanie pojazdów może okazać się kłopotliwe. W takiej sytuacji możemy skorzystać z funkcji filtrowania, klikając w ikonkę w prawym górnym rogu ekranu. Możliwe jest filtrowanie po nazwie pojazdu, grupie, typie lub statusie danego auta. Na górnej belce, pod ikonką dzwoneczka, kryją się powiadomienia. Jest to istotna funkcjonalność z punktu widzenia usługi e-toll. W tym miejscu przychodzą powiadomienia o doładowaniu konta rozliczeniowego w systemie e-toll, a przede wszystkim o nienadawaniu sygnału przez piętnaście minut, co jest równoznaczne z koniecznością zjechania z drogi płatnej.